Witam, Rafał Dubrawski, agencja Whites. Powiedzmy, że posiadamy stronę produktową, która ma służyć jako wizytówka naszej firmy. W takim przypadku naturalne jest, że najbardziej będzie nam zależało na pozyskaniu dzięki niej nowego partnera biznesowego czy klienta. Jak w Google Analytics stworzyć filtr, który oddzieli osoby już zainteresowane współpracą od tych ewentualnie dopiero poznających firmę? Najłatwiejszym sposobem będzie prawdopodobnie wydzielenie na stronie wyrazistej zakładki Kontakt. Możemy badać, w jaki sposób użytkownicy trafiają na nią lub co ich zatrzymuje po drodze, jeżeli do niej nie docierają. Na różnych stronach funkcję takiego punktu konwersji mogą pełnić także inne czysto brandowe podstrony, jak przykładowo zakładki o nas lub oferta. Należy skopiować ścieżki dostępu tych stron, które umożliwiają kontakt z firmą, a następnie stworzyć dla nich segmenty zaawansowane. Jak widać, prawie osiemnaście procent wizyt analizowanej strony kończyło się odwiedzeniem zakładki Kontakt lub na jakimś innym etapie ta zakładka była otwierana. W każdym razie jest to dość dużo. Jakie były główne źródła odwiedzin? Widzimy, że na naszej stronie ponad jedna czwarta odwiedzin działu Kontakt generowana jest przez wejścia, e, przez osoby odwiedzające stronę bezpośrednio. Oznacza to, że pozyskani już partnerzy firmy bardzo często odwiedzają witrynę właśnie po to, żeby znaleźć na niej numer telefonu czy adres mailowy, e, k-, no, które znaleźli tam już kiedyś wcześniej i po prostu mają świadomość tego, że te elementy są na stronie. Widzimy też, że blisko połowa odwiedzin generowana jest również przez osoby trafiające na stronę przez wyszukiwarki.
Mm, I najczęściej wpisywane hasła to hasła brandowe, czyli agencja Whites, Whites i podobne. Z rezultaty tego typu świadczą o sile marki oraz świadomości e, znających ją osób. A jaką ścieżkę pokonują odwiedzający, zanim docierają do strony kontakt? Pokazuje to wykres przepływu użytkowników zbudowany na podstawie typów ruchu. Jak widać, część osób już wpisując do wyszukiwarki nazwę firmy, dodaje słowo klucz kontakt, by bezpośrednio trafić na tę podstronę, podczas gdy inni trafiają na nią bezpośrednio, na przykład z zakładek zapisanych w ulubionych swoich przeglądarek, a, czy nawet bezpośrednio wpisując adres do paska przeglądarki. Widać to szczególnie dobrze, gdy wyróżnimy ten węzeł. Ogromna większość otwiera stronę kontaktową już w pierwszej interakcji, a zdecydowana mniejszość wizyt, yy, mniejsza osób, liczba osób odwiedzających yy, trafia na tę podstronę dopiero w kolejnych interakcjach. Jak widać, analizowana strona spełnia swoją funkcję i sprawnie kieruje odbiorców do działu kontaktu, bez niepotrzebnego odwracania ich uwagi kontentem innego typu.